Dzień dobry, Paulina.
Dzień dobry, cześć, witamy w Sopocie.
Cześć. Dokładnie, jesienna ramówka nie mogła się odbyć bez twojego towarzystwa tutaj. Powiedz, jakie emocje ci dzisiaj towarzyszą?
Pozytywne. Jestem po takiej średnio przespanej nocy, ale jestem pozytywnie bardzo nastrojona, no bo tutaj jest zawsze, wiesz, czterodniowe festiwalowe szaleństwo. Tutaj między innymi jest również plątana nasza tutaj jesienna ramówka TVN, ale w bardzo pięknych okolicznościach. Są cudowni ludzie, przekochani nasi widzowie, którzy zawsze też tutaj licznie przyjeżdżają i możemy się z nimi przywitać i chwileczkę porozmawiać. Więc jestem po prostu szczęśliwa i spełniona tutaj.
Skąd ta nieprzespana nocka? Pełna pracy czy afterparty może?
Ja nie jestem profesjonalistką, ja tutaj jestem w pracy, więc wczoraj prowadziłam festiwal, drugi dzień festiwalu, walkę o bursztynowego słowika, a dzisiaj wiedziałam, że po prostu okoliczności nie będą sprzyjające, jeżeli pójdę na afterparty, <laughs> bo trzeba było właśnie rano wstać, żeby tutaj się z wami, dziennikarzami, również spotkać. Ale krótko, bo zanim wyszłam z tej opery leśnej, zanim dojechałam do hotelu, zanim się wykąpałam, jeszcze wiesz, trzeba było zresetować trochę głowę, bo bardzo dużo bodźców zawsze towarzyszy wokół tego festiwalu. Wiesz, mamy osoby na uchu, dużo się dzieje, tłum ludzi, więc to zawsze generuje, wiesz, takie pobudzenie, więc trzeba się było wyciszyć i zresetować, żeby zasnąć. No tego snu troszeczkę brakowało. Nie poszłam spać o 22, bo o 23:30 dopiero zeszłam ze sceny, więc zasnęłam chyba jakoś chwilę po pierwszej, trzeba było wstać. A jeszcze przede mną kolejny koncert, bo będę miała okazję poprowadzić w ogóle chyba mój ukochany zawsze dzień. W zeszłym roku prowadziłam ten koncert właśnie Legend z orkiestrą sama. W tym roku będzie mi partnerował Mateusz Hładki, będzie również w tym koncercie tego dnia Sandra Hajduki i Maciek Dowbor, więc już będę miała jakieś takie większe wsparcie. I dlatego muszę być cały czas w formie, nie mogę sobie pozwolić na imprezy. No tylko że tutaj takie imprezy zbiorowe z dziennikarzami i z naszymi widzami.
Ale to zawsze fajne imprezy.
Tak, bardzo, bardzo.
Paulina, no to zdradź nam, czego my się możemy spodziewać po jesiennej ramówce waszego śniadaniowego formatu. Czy będą jakieś nowości?
Nowością jest na pewno to, może już nie nowością, ale obchodzimy jubileusz. Dokładnie 3 września 2005 roku wyemitowano pierwszy program Dzień Dobry TVN z plaży w Sopocie, więc trochę historia zatoczyła koło. Kinga Rusin wtedy po prostu po tym właśnie tutaj deptaczku szła i zapowiadała, rozpoczynała Dzień Dobry TVN. I historia zatoczy koło, dlatego że ci prowadzący z poprzednich lat będą na naszym zjeździe absolwentów. Będziemy świętować cały miesiąc, całą jesień nasze dwudziestolecie, ten okrągły jubileusz. Dawni prowadzący będą prowadzić pełne programy.
Ja również wystąpię w takim wyjątkowym duecie z poprzednim prowadzącym we wrześniu. Będą również inni absolwenci, którzy nie będą prowadzić, ale będą z nami razem świętować i wspominać te cudowne czasy.
Czyli jest na co czekać tej jesieni generalnie.
Bardzo, my naprawdę w Dzień Dobry TVN szykujemy się na bardzo dużą dawkę emocji, dużo zaskoczeń. Ja też mam nadzieję spełnię swoje jedno ekstremalne marzenie, więc widzowie muszą być z nami tej jesieni.
Czekamy. Wy też macie taki stosunkowo świeży nabytek w postaci Izy i Janka. Jak oceniasz tą parę na antenie?
To było tylko jednorazowe wystąpienie. Dzisiaj też z kolei prowadzi Małgosia Tomaszewska i Mateusz Hładki. To było takie jedno wystąpienie wakacyjne, ale nie są, z tego co mi wiadomo, teraz na ten sezon w naszej grupie głównych prowadzących.
Chodzą też pogłoski w kuluarach, że Karolina Gilon może zrobić transfer do waszej stacji. Czy ty byś ją widziała w takiej telewizji śniadaniowej u was na przykład?
Wiesz co, chyba nigdy Karolina też formatu śniadaniowego nie prowadziła. Ona w tym takim reality show super się sprawdzała. Ona kiedyś była w naszej stacji, przecież prowadziła program w TTV, potem odeszła do Polsatu i szczerze powiem, nie wiem, gdzie, czy wróci, czy nie wróci. Ja jej życzę wszystkiego dobrego. Ma chyba teraz też cudowny czas, ma dzieciątko. Jakby mogę tylko z mojej perspektywy powiedzieć, żeby po prostu cieszyć się tym czasem, bo te dzieciaczki tak bardzo szybko rosną, więc to jest taki czas bezcenny, który się już nie powtórzy. Ten pierwszy ząbek, ten pierwszy kroczek i warto byłoby tego nie przegapić.
No, święte słowa. Paulina, życie to nie tylko praca i życie zawodowe, ale także życie prywatne i teraz wakacje, które dobiegają końca. Wy postawiliście na urlop na Majorce. Jak wspominasz ten urlop? Odpoczęliście troszkę?
Kochana, ja miałam miesiąc wolnego w Dzień Dobry i najpierw byliśmy na Mazurach, potem byliśmy na Majorce, potem ja jeszcze byłam w Turcji, potem pojechaliśmy nad Gardę w dwie rodziny z moją przyjaciółką i z jej właśnie jej rodziną. I teraz jak wracam z Sopotu, dalej jeszcze dzieciaczki zabieram na takiego Eurotripa weekendowego i bardzo odpoczęłam. To były naprawdę takie intensywne wakacje. Nie nadążałam pakować walizki, rozpakowywać, więc już nie rozpakowywałam jednej, pakowałam się w drugą, tylko przykładałam kosmetyczkę. I faktycznie to jest też tak, że jak ja schodzę ze sceny w czwartek tutaj w Sopocie, to wracam w nocy z przyjaciółką autem do Warszawy, bo następnego dnia mam lot.
Okej. Czyli wakacje, ale bardzo intensywne wakacje.
Bardzo intensywne, ale moje dzieci mówią tak: mamo, jak my będziemy opowiadać w szkole pani, gdzie my byliśmy, to ona się złapie za głowę. Ja mówię, kochani, ja będąc w waszym wieku nie miałam takiej możliwości.
Bo też spędzałam całe wakacje u moich dziadków na wsi. To był przepiękny czas. A teraz faktycznie my mamy jako rodzina możliwość, więc ja nie inwestuję, wiesz, w zabawki i w drogie ubrania, ale inwestuję w podróże, żeby dzieci miały otwartą głowę. Nawet, wiesz, to jest takie cudowne, że moje dzieci, będąc na wakacjach, mówią, wiesz co, mamo, ja się zaczynam teraz uczyć hiszpańskiego, bo chciałabym następnym razem, jak pojedziemy do Hiszpanii na wakacje, móc się porozumieć w tym języku, więc wakacje na pewno to jest taka lekcja na wielu poziomach.
Uważam, że to będą najcenniejsze wspomnienia, lepsze niż te zabawki i wszystkie rzeczy materialne.
Tak, absolutnie tak.
Byliście też widziani na wakacjach z Anią i Robertem. Czy wy tutaj możecie mówić o przyjaźni z nimi? Czy w ogóle przyjaźń w świecie show biznesu istnieje?
Wiesz co, ja mam przyjaciółkę z show biznesu, Kamilę Szczawińską, z którą się przyjaźnię od blisko 20 lat. Ja bardzo długo też czekałam, żeby nazywać kogoś przyjacielem. Ja mam swoje 4 przyjaciółki, takie od wielu, no prawie każda z nich prawie 20 lat jest ze mną w bliskiej relacji. Z Anią i z Robertem znamy się 12 lat. Wiemy, że oni mają swoich przyjaciół praktycznie od liceum, Robert i Ania. Ania jeszcze ma przyjaciółki z karate. To są bardzo bliskie, bliskie dla nich relacje. My jesteśmy również blisko, ale każda z naszych rodzin ma też swoich przyjaciół. Więc wiesz, nie chcę tak szarżować i nazywać tego przyjaźnią, ale jesteśmy w bardzo bliskiej relacji. Nasze rodziny bardzo się lubią, lubią spędzać ze sobą czas, nasze dzieciaczki również, więc to jest zawsze bardzo, bardzo dobry czas, kiedy jesteśmy razem.
Relacje w życiu są bardzo ważne, tak samo relacja miłosna. Czy myślisz, że waszą receptą na sukces jest to, że wy chronicie tą prywatność jednak i z dala jesteście od tych social mediów i show biznesu?
Jak sama nazwa wskazuje, życie prywatne jest dla nas, jest czymś, co powinno się chronić. Poza tym, wiesz, to jest też tak, że ja przez lata czytałam bardzo dużo nagłówków o tym, jak to my się co chwila rozstajemy, mamy awantury. I w pewnym momencie mówię, jeju, jak osoby, które nie są aż tak z nami blisko, potem mnie zaczepiały tak, Paula, co tam u was słychać? Pierwsze pytanie miałam takie z taką troską, co u ciebie słychać? Ja mówię, Jezu, wszystko okej. A co u Sebastiana? Mówię, no wszystko okej. Wiesz, i to było tak, że media nakręcały jakąś taką dziwną spiralę, ale o dziwo od, nie wiem, od roku czy od 2 lat jest spokój. <laughs> Więc powiem ci, że to było dosyć zabawne, kiedy się praktycznie przez 8 czy ileś lat czytało, że nic z tego związku nie wyjdzie. Ja pamiętam, jak wróżki się wypowiadały w jakichś po prostu gazetach.
Naprawdę?
Jak człowiek to czytał, to po prostu ja się łapałam za głowę. Matko Boska, o co chodzi?
Czyli próbowali wam przewidzieć jakąś przyszłość, podejrzewam, że to były głośne nagłówki.
Tak, dlatego tym bardziej chronimy, bo jakbyśmy tak, wiesz, wszystko po prostu pokazywali, nagrywali każdą relację. Są oczywiście osoby, influencerzy, którzy wszystko pokazują w mediach od poranku, od jedzenia śniadania do kolacji, do zasypiania. Porody również, śluby, wszystko. My raczej stronimy od tego i na razie nam to na dobre wychodzi.
Stronisz od pokazywania życia prywatnego, ale czasem przemycisz smaczki. Ostatnio była to komunia waszej córeczki w pięknym góralskim stylu. Czy ty lubisz kultywować tą góralską tradycję? Czy się utożsamiasz w ogóle już?
Tak, utożsamiam się. Jesteśmy już z Sebastianem ponad 11 lat, niedługo będzie 12 lat. Wychowujemy dzieci trochę na dwa światy i tutaj w Warszawie, ale przecież Sebastiana rodzina mieszka na Podhalu. Sebastiana mama nam ten strój dla Tosi wyhaftowała specjalnie. I to wiesz, to będzie przepiękna pamiątka, kiedy Tosia, będąc już dorosłą kobietą, będzie pamiętała, oglądała zdjęcia, że babcia jej wyhaftowała. Ja w ogóle sobie cenię takie, wiesz, rękodzieło, tak jak coś ktoś zrobi z serca. Więc tak, ja też lubię w ogóle góralszczyznę, lubię te stroje góralskie nosić. To jest w ogóle bardzo, powiem ci, dobre rozwiązanie, bardzo praktyczne, dlatego że idąc na wszystkie wesela masz kierpce, zawsze się wytańczysz, nogi są niezmęczone, masz te stroje, zmieniasz tylko chusty na różne okoliczności. To jest bardzo, bardzo praktyczne.
Fajna sprawa. Muszę jeszcze na koniec zapytać o te ceny w Zakopanem, które w te wakacje po prostu rozwalały głowy.
No, ja nie byłam w tym roku w Zakopanem, byłam dosłownie na 2 dni przejazdem, więc nie wiem, a jeżeli są te ceny tak wywindowane, wydaje mi się, że w wszystkich takich bardzo turystycznych miejscach, tak samo tutaj w Sopocie, wiesz, też, ale tak, ale uważam, że jest to skandal i ja za każdym razem jestem o to pytana i nie zmieniam zdania.
20 zł za oscypek to jednak chyba przesada.
O nie, to chyba nie aż tak. To chyba, że w jakiejś restauracji podawany pięknie na talerzu, ale taki oscypek na tym kupiony na papierowym talerzyku, to chyba nie, to raczej chyba kosztuje 3 czy 4 złote.
Oby tak pozostało.
O, niech tak będzie, <laughs> bo bardzo lubię oscypki.
Dziękuję. Ja też. Dziękuję ci, Paulina, za tą rozmowę i oczywiście czekamy na jesienną ramówkę.
Dzięki śliczne. Dzięki bardzo. Bardzo dziękuję.
Dzień dobry, Marta.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzisiaj wyjątkowy dzień, jesienna ramówka TVN-u, na której nie mogło cię zabraknąć. Ty oczywiście zwróciłaś uwagę moją swoją stylizacją, więc może coś nam o niej opowiesz.
Dziękuję bardzo. Tak, to prawda, nie mogło mnie zabraknąć na jesiennej ramówce, szczególnie dlatego, że reprezentuję serial Szpital Świętej Anny, do którego oglądania zapraszam bardzo serdecznie. Moja stylizacja jest inspirowana stylem duńskim, kopenhaskim, tak trochę prosto jak z wybiegów na Fashion Weeku, aczkolwiek to są wszystko polskie marki, ponieważ ja zawsze promuję polskie marki i tak też tutaj jest, to są wszystko polscy twórcy.
Komu ma się podobać, to mu się będzie podobać. Mi się podoba bardzo, a ponieważ po 30 robię to, co ja czuję za takie i czuję się z tym dobrze, to postanowiłam pójść tak, jak mi się podoba, nie przejmując się.
Czy życie kobiety zaczyna się po 30? Bo często słyszymy takie stwierdzenia.
Tak, tak, zdecydowanie. Wtedy się zaczyna świadomie patrzeć na świat i być taką, nie mówię, że wcześniej się nie jest kobietą w pełni, ale z taką świadomością i z takim spokojem na to wszystko. Patrzysz z dystansem i dużo łatwiej jest dużo różnych rzeczy zrozumieć.
Zdecydowanie się z tym zgadzam, bo niestety, stety bądź nie, też już należę do tego grona. Marta, stety, stety, bo faktycznie ta świadomość jest super, super rzeczą.
Stety, stety. Tak, to jest fajny czas.
Dokładnie. Marta, wspomniałaś o serialu, w którym występujesz, Szpital Świętej Anny. Powiedz, jak ty się tam odnalazłaś i jak się dogadujesz z koleżankami z planu, bo tam jest bardzo silna damska energia.
Tak, no dziewczyny są wspaniałe. Tutaj też na ramówce jesteśmy. Akurat jestem z tą młodą reprezentacją, młodszą ode mnie, więc ja jestem taka pomiędzy. No i rzeczywiście energia na planie jest super. W ogóle z dziewczynami się bardzo lubimy i z młodszymi koleżankami, i ze starszymi koleżankami. Świetnie się dogadujemy, pomagamy sobie, wspieramy się. Jak mamy wolną chwilę, to gdzieś tam razem zawsze usiądziemy na herbatkę czy na obiad. A generalnie na planie no, jest super, jest wspaniała ekipa, wspaniali ludzie pracują przy tym projekcie. My po prostu lubimy tam spędzać czas i wiesz, nawet te rzeczy, jakbyś mnie zapytała pół roku temu, to bym ci powiedziała, no ciężkie są sceny operacji i takie, to już jest tak wszystko naturalnie nam to przychodzi, śmiesznie to brzmi, ale rzeczywiście już to wszystko mamy tak wyuczone, wiemy co, jak się robi, więc nie ma pomyłek, a serial się będzie tylko jeszcze bardziej rozkręcał i wątki, które teraz Państwo będą mogli zobaczyć na jesieni, są naprawdę bardzo ciekawe i będzie się bardzo dużo działo.
Postanowiłaś też wrócić do nas wspólnej, do swojej legendarnej już roli. Tęskniłaś za tym?
Tak, oczywiście, no rola Olki, no wiadomo, ja dorastałam z Olką Zimnicką.
A my razem z tobą.
Dokładnie, no dużo osób mnie pamięta jeszcze jak miałam 15, 16, 17 lat, ale tak, miło się bardzo tam wraca.
Dużo też się dzieje w twoim życiu prywatnym. Tutaj muszę pogratulować, bo zostałaś żoną. Jak wspominasz ten dzień?
Dziękuję bardzo, dziękuję za gratulacje. Dzień wspominam wspaniale, no jak żeby inaczej, jakbym inaczej mogła wspominać dzień ślubu. Było pięknie, słońce wyszło i to mnie zadowoliło.
Że obyło się bez wpadek, bo to często nieodłączna część takich dużych uroczystości, na które kładziemy jakąś presję.
Nie, nie było żadnych wpadek. Ja też nie miałam wielkich oczekiwań co do tego dnia. Nie byłam taka wkręcona w to, że musi być wszystko idealnie i to chyba ta jakaś tam wewnętrzna dojrzałość spowodowała, że po prostu na niektóre rzeczy się nie ma wpływu, jak się coś zadzieje, to się zadzieje i tyle, trzeba iść dalej. Było wszystko tak, jak miało być.
To prawda. Chciałabym tutaj jeszcze z tobą poruszyć takie kobiece dosyć tematy twojej sylwetki, bo ty bardzo dużo schudłaś swego czasu. Zdradzisz, ile to było i dlaczego w ogóle, skąd ta metamorfoza?
Wow, o Boże, dawno nikt mnie o to nie pytał, bo to już ładnych parę lat temu. Wiesz co?
Ja chyba po prostu wprowadziłam jakieś takie intuicyjnie nawyki żywieniowe, które weszły mi w krew, że po prostu robiłam okno żywieniowe i jakoś tak poszło naturalnie, ale ten proces chudnięcia trwał bardzo długo, bo to prawie półtora roku, chyba 2 lata. To nie było tak, że była drastyczna zmiana. Mnie mało było w mediach, więc ludziom się wydawało, że nagle o, jak schudła. Rzeczywiście ci, którzy byli ze mną i są ze mną na Instagramie, to widzieli, że ta zmiana jakby trwała sukcesywnie. Ale zupełnie jakoś już tak dawno to było, że zapomniałam o tym zupełnie i po prostu nadal trzymam te swoje nawyki żywieniowe, jem wszystko, co chcę, ale mam takie okno 16-godzinne, już się tak przyzwyczaiłam i tak po prostu mam.
Mówisz o tym czasie trwania tego procesu, ale to jest chyba okej, bo tak naprawdę zdrowo to zrobiłaś, nie jakąś drastyczną dietą.
Tak, nie, absolutnie żadne diety. Poza tym ja nie chcę nikomu radzić, bo każdego to jest indywidualna sprawa, każdy organizm jest zupełnie inny. I to, że ja powiem, że stosuję okno żywieniowe, to nie znaczy, że komuś innemu to może pasować. Więc to każdy musi sam sobie metodą prób i błędów dojść do tego, co jemu służy.
A jak reagujesz na komentarze, że jesteś już za chuda, bo przeglądając swoje media społecznościowe zdarzają się tego typu komentarze?
Wiesz co, już nie zwracam na to uwagi, ale na początku rzeczywiście tych komentarzy było bardzo dużo, łącznie z tym, że były takie bardzo nieładne komentarze typu, że no jestem chora, że na pewno to jest już anoreksja i że powinnam coś ze sobą zrobić, że wyglądam jak szkieletor, skóra i kości. To były rzeczy, które bolały i uważam, że w ogóle komentowanie czyjegoś wyglądu, jego sylwetki, jego wagi jest absolutnie nie na miejscu. Nie wiemy, z czym ta osoba się zmaga, jakie może mieć problemy i nie wiemy, w jak czuły punkt możemy dotknąć i czy ta osoba na przykład się potem nie załamie i na przykład nie zrobi sobie krzywdy.
Zdecydowanie. A czy ty teraz możesz się nazwać spełnioną, zdrową i szczęśliwą kobietą?
Zdecydowanie tak. I tego wszystkim kobietom życzę, żeby były spełnione, zdrowe i żeby dbały o siebie, myślały o sobie i się uśmiechały.
No to i tym pięknym przesłaniem skończymy. Dziękuję ci pięknie za wywiad.
Dziękuję Ci bardzo.